Witam Ciebie w podcaście Od talentu do spełnienia. Nazywam się Taisja Laudy. Kocham żyć spełnionym, radosnym, szczęśliwym życiem i pomagać innym żyć dokładnie tak samo. Czym będziemy się tu zajmować, o czym będziemy rozmawiać? Oczywiście będziemy ekspercko rozmawiać na temat testu Gallupa i wszystkich istniejących na świecie narzędzi, które mogą Ci pomóc odkryć Twoją naturalną moc, czyli Twoje talenty. Będziemy rozmawiać o wartościach, marzeniach i o tym wszystkim, co się składa na formułę geniuszu i co prowadzi do Twojego spełnienia przede wszystkim. Ponieważ ja wierzę, że od spełnienia się wszystko zaczyna. Sukces, dobra materialne są efektem ubocznym spełnienia i tego nam wszystkim życzę, tego wszyscy w głębi serca pragniemy. Zapraszam Ciebie. Witajcie! Dzisiaj o jednym z najmocniejszych talentów w całych 34 talentach Instytutu Gallupa. O talencie Command. Niektórzy, kiedy słyszą talent Command, wyobrażają sobie lwa, inni generała, inni jakiegoś znanego wielkiego przywódcę. Inni widzą kierowcę rajdowego, który wie, dokąd jedzie, który potrafi zarządzić ryzykiem, wyzwaniem i po prostu uwielbia prędkość, uwielbia to takie roar, który wydaje lew i wydaje samochód, racing car, czyli rajdowy, samochód rajdowy, kiedy się rozpędza. Posłuchajmy. Osoby o tym talencie mają prezencję. Potrafią przejąć kontrolę nad sytuacją i podejmować decyzje. Jest to talent oczywiście z domeny wywierania wpływu. I jest to jeden z najrzadszych talentów na całym świecie. Dzisiaj badanie Clifton StrengthsFinder zrobiło ponad 24 miliony ludzi w ponad 100 krajach na świecie, więc śmiało możemy powiedzieć, że to jest globalne narzędzie, które pokazuje nam, odzwierciedla wewnętrzny wizerunek talentowy ludzkości. I dwa talenty, które są najrzadsze, to jest talent Command i talent Self-Assurance. Więc jeżeli posiadasz ten talent, jesteś w rzadkich, mniej niż 1% ludzi z tych 24 milionów ma ten talent w top 1, jako top 1, jeszcze mniej top 2 i bardzo też ma, znaczy nie jeszcze mniej, <laughs> odrobinkę więcej w top 2, ogólnie bardzo rzadki talent. Osoby są te bezpośrednie i stanowcze. Po prostu to, co mówią, o tym myślą, dlatego mają prezencję. Będą delegować zadania, gdy będą zbyt zajęte. Czyli są to też osoby konkretne. Kiedy widzą, że jest za dużo, wiedzą, komu przekazać, wiedzą, komu mogą ufać, kto może być dla nich wsparciem.
Wnoszą emocjonalną przejrzystość. Jak myślisz, dlaczego jeżeli masz command albo znasz kogoś, kto ma ten talent, dlaczego ten talent wnosi emocjonalną przejrzystość? Kiedyś miałam taką metaforę, wizję, czym jest command. Tak jak wyobraźmy sobie, że minął samochód i się uniósł kurz i na chwilkę nic nie widać, a potem kurz opada albo jak jest mgła rano, tak? Gdzieś idziemy, jest ogromna mgła i nic nie widać. I nagle mgła znika, bądź kurz opada i jest przejrzystość. I jest możliwa wizja, i jest możliwa decyzja. I właśnie to robi command. Command jest jakby tą chwilą, kiedy opada kurz i kiedy znika mgła. Czy to nie jest fenomenalna umiejętność? Pragną osoby z tym talentem, i to jest bardzo ciekawe, wyzwań i konfliktów. <laughs> I teraz możesz pomyśleć, ojeju, dlaczego konfliktów? To nie oznacza, że oni lubią tworzyć konflikty, ale dobrze się czują w sytuacji trudnej, wyzwaniowej, konfliktowej. To jest talent, który kiedy wszyscy panikują, kiedy jest na przykład jak teraz, mamy COVID, większość ludzi nie wie, co robić, większość ludzi traci kontrolę, wpada w panikę. Tutaj jest genialny, idealny talent command, który wchodzi, opada kurz, mówi, słuchajcie, wszystko będzie dobrze. Wszyscy będziemy w porządku, będziemy tam, gdzie mamy być. Nie jest to nic strasznego, wszystko przeminie. Czego się boisz? Zadaje odpowiednie pytania i wyjmuje esencję, czasami dociska do ściany, ale dla dobra innego człowieka. I pomaga rozwiązać konflikt wewnętrzny czy zewnętrzny i osiągnąć cel, podołać z jakimś wyzwaniem. Czyli to są osoby, które są tak zwane bardzo driven. Pokaż mi, gdzie zmierzamy, pokaż mi, kogo mam prowadzić, pokaż mi, z czym sobie nie radzisz, a ja to rozwiążę. I wręcz to powoduje u nich wewnętrzne <laughs> to jest jeden z moich mocnych talentów i pewnie to widać nawet, jak o nim mówię. I dla mnie osobiście właśnie to, że mogę, dla mnie nie ma rzeczy nie do rozwiązania, nie ma czegoś takiego jak zakurzona przestrzeń. Jeżeli mówisz, że nie widzisz, to oznacza, że coś ci przeszkadza i my teraz to usuniemy. Jeżeli mówisz, że nie wiesz, to się dowiemy, wszystko da się rozwiązać. Wszystko, tak? Command jest też ściśle związany z wiarą i w swojej postaci najbardziej rozwiniętej jest niesamowicie inspirującym talentem i osoby go posiadające są nie motywatorami, są świetnymi inspiratorami. Potrafią inspirować i wręcz wdychać wiarę w innych ludzi, wiarę w lepsze jutro, wiarę w siebie i nie dlatego, że to jest talent pozytywny. Nie. To jest talent, który potrafi przejrzeć przez kurz i dotrzeć do esencji. O, kocham to. <laughs> Kochają osoby z tym talentem sprawować kontrolę w sytuacjach, które zdają się spod nich wymykać. Czyli ogólnie w sytuacji, w której się teraz znajdujemy, tak jak powiedziałam, gdzie wszyscy po prostu panikują, osoby z talentem command czują, że teraz jest gdzieś ich czas, że teraz ich jest czas, że mogą pomóc, że mogą powiedzieć odpowiednie słowo, że mogą się nad tym wszystkim unieść, popatrzeć i wrócić z decyzją, wrócić z odpowiednią propozycją. Nie znoszą pasywności unikania. Tak, to jest straszne, kiedy widzę, że coś się dzieje. Dla mnie to jest straszne, kiedy ja widzę, że coś jest na rzeczy i pytam kogoś, co się dzieje, powiedz mi, co jest nie tak, ponieważ ja wiem, że to się da rozwiązać, a ktoś mówi, nie, wszystko jest okej, wszystko jest w porządku, ale o co ci chodzi? Ja nie jestem smutna, ale o co ci chodzi? U mnie wszystko super. Pamiętajcie, ludzi z talentem command nie da się oszukać. Oni po prostu mają wewnętrzny sensor, który czuje i wie, kiedy coś jest na rzeczy. Dlaczego go mają? Bo wiedzą, że mogą to rozwiązać, więc to zawsze idzie w parze, ok? Metafora, obraz, czują się dobrze w fotelu kierowcy. Tak jak na obrazku, na grafice do tego talentu. Achiever wie, gdzie biegnie, command kocha, że on jeszcze kogoś wiezie. Wiezie na prędkości, wiezie z wizją, wiezie bezpiecznie, mimo tego, że dookoła może się kurzyć, ale wewnątrz samochodu jest bezpiecznie, ciepło i bez kurzu. I tak się pracuje z ludźmi z talentem command, tak się żyje z ludźmi z talentem command, ponieważ stwarzają w rozwiniętej postaci właśnie takie warunki dla wszystkich dookoła siebie i dla siebie samych. Po prostu kochają prędkość, kochają działanie, kochają wpływ ten dobry, a że najwyższym stopniem wpływu jest inspiracja, do tego świadomie czy podświadomie dążą. Na co muszą uważać? Ze względu na to, że to jest bardzo mocny talent, bardzo, i ma w sobie ogromną siłę, tak jak inspirację, tak jak jest powiedzenie, że jednym słowem można wskrzesić i jednym słowem można zabić, muszą uważać na apodyktyczność i despotyczność. Wow! Bardzo mocne słowa. Ale to jest tak, jak mi kiedyś ktoś powiedział: Taisja, gdzie ty idziesz z armatą na muchę? Bo nawet jeżeli masz ogrom, ogrom pozytywnej energii, ogrom niesamowitej informacji i tak chcesz porwać do działania, to wyobraźmy sobie, że aktywator porywa do działania i on jest fajny 1 na 1, też na grupy. To command, kiedy jest 1 na 1 i próbuje porwać, to tak jak armata na muchę. Command jest świetny na grupy, świetny na duże audytorium, świetny, tak jak teraz to robię z wami, bo słuchacie to i wiecie, że to jest dla wielu ludzi, że to nie jest tylko dla ciebie osobiście, ale też, że skierowany dla różnych osób. Command przemawia pięknie przez książki, command przemawia pięknie właśnie, jak powiedziałam, ze sceny i porywa ludzi, inspiruje.
No i oczywiście musi uważać na swoje słowa, ponieważ u wszystkich ludzi one mają moc, ale szczególnie u ludzi z talentem command. Słuchajcie, życzę Wam, nie życzę, mówię Wam, <laughs> miejcie, bo nie ma powodów, żeby mieć inny dzień, bo jest napisane w księdze, której ufam najbardziej na świecie, oto dzień, który tworzy Pan, dzień, w którym się mamy radować. I nie jest powiedziane, że ale wyjątek w nawiasie, chyba że jest COVID, chyba że jest grypa, chyba że jest wojna, chyba że jest coś. Nie. Jest powiedziane, oto dzień, który stworzyłem dla Ciebie i w tym dniu masz się radować. A jeżeli będziesz się radować i będziesz w tym stanie, to wszystko w Twoim życiu będzie pięknie. Wszystko się ułoży i gdzie byś nie był, wyjdziesz z tej sytuacji zwycięsko. Zwycięsko. Wyjdziesz w zdrowiu, wyjdziesz w radości i to wiem i to wierzę. I do tego Was zachęcam i powołuję i nawołuję i po prostu żyjmy jak zawsze, w spełnieniu, w radości, w autentyczności i przekazujmy dobre innym ludziom. Cudownego tygodnia. Do zobaczenia. Dzięki. Taisja Laudy. Pa, pa.
Dziękuję Ci za Twoją uwagę. Wierzę, że ten podcast, ten odcinek Ci się podobał. Napisz, co dla Ciebie było najważniejsze w tym, co dzisiaj usłyszałaś. Podziel się tym odcinkiem z najbliższymi, z tymi, kto może z tego skorzystać i oczywiście subskrybuj, żeby być na bieżąco w temacie spełnionego, radosnego, niesamowitego życia, które wiem, że jest Ci przeznaczone. Do usłyszenia. Cudownego dnia. Taisja Laudy.